Ahoj przygodo. Dzisiaj dwudziestego siódmego lipca, godzina około czternasta. Myślę, że nie ma co tracić czasu i wykorzystać okazję, żeby sprawdzić, co się w ulach dzieje. Sprawdzić trzeba, czy mają co jeść, jaki mają zapas. Na wadze ostatnio przez trzy dni jest zastój, czyli waga wskazuje około zera, że ani ubywa, ani przybywa. Trzeba pomału szykować się już niestety, mimo że to pełnia lata, do zimy. Pszczoły fruwają niemrawo. Świadczy to o tym, że pożytku w zasadzie nie ma. Te akcesoria świadczą o tym, że sezon się kończy. W pasiece spokój. Zobaczymy, jak się pszczoły będą zachowywać, jak zacznę grzebać w ulach. Na razie jest pełny ul. Jak będą jakieś suche ramki, to je zabiorę. Ale zbytnio nie nastawiam się na to, żeby zabierać za dużo. Bo tutaj może być tak, że one jeszcze przyniosą. Może być, nie musi. No, co ja mam zrobić? Przyniosły. Nie mam co zabierać, trzeba będzie jeszcze czekać. Oj, jest nakrop, świeże, błyszczy się. To jest przedostatnia ramka. Zobaczymy na ostatnią. Siedzą. Dostały trochę dymu, od razu tu piją. Nie ma co zabierać. Ale zobaczymy dalej. Trzecia ramka od końca. Zasklepione. Dużo pierzgi. I błyszczy się. Zobaczymy bliżej gniazda. Jak tu się sprawa ma. O, ta ramka była wyjęta z gniazda podczas ostatniego kręcenia. Na górze miód, błyszczy się. Tutaj czerw wyszedł. Nie widzę. Normalnie nie widzę, no. O. To tutaj coś się dzieje. Są jajeczka poza gniazdem. Dodatkowa matka w ulu. Znowu, po raz drugi w tym roku.
I trzeba z tym zrobić porządek. A mi się nie chce grzebać zbytnio dzisiaj. Żeby mieć pewność, trzeba zajrzeć do gniazda też. Tam też są jajeczka, a znaczy, że są dwie matki. I szukaj teraz. I skąd ona się wzięła? Mateczników żadnych nie było. Damy ją na bok. I co jest grane? Nie lubię takich zabaw. To niepotrzebne jest. Pszczoły grzeczne, nawet nie chcą fruwać. Miód przyniosły, jak widać. Nie ma tego dużo. Trutnie jeszcze chodzą. Czyli u mnie sezon i jest matka. Duża. To co, klateczka jest potrzebna. Nieznaczona. Jest w klateczce. Po raz drugi w tym roku dwie matki w jednym ulu. Ale zaraz sprawdzimy, czy ta druga jest. Staram się nie za często zaglądać. Gdzieś na raz na dziesięć czternaście dni. I się może coś wydarzyć. Ale nie ma paniki. Nie ma głodu. Pszczoły coś przynoszą. Zresztą tutaj to jest bardzo dobry teren. siedemdziesiąt hektarów ponad, ponad siedemdziesiąt hektarów działek. Do tego blisko teren wodonośny, ogrodzony, dosyć duży. Łąki, kwitną tam różne zioła. Dlatego jak się uda, to chcę pozyskać ten miód, bo on jest bardzo aromatyczny. No to zaglądam do gniazda. Jestem zmuszony. A nie chciałem. Ale to na krótko. Będą jajeczka. Zostawiamy. Jest miód. I są jajeczka. Czyli dwie matki znowu w jednym ulu. Wygodne urządzenie, wieszaczek do ramek. Po co się schylać? Trzeba się oszczędzać. W izolatorze jest matka. Jest czerw. Są jajeczka. Czyli znowu dwie matki w ulu. Po raz drugi w tym roku taka niespodzianka. O, się przyssały tutaj, bo im podymiłem. Głodu nie ma.
Chciałbym zobaczyć matkę. Mogłem przegapić, szybko to robiłem. Też się przyssały. Tu popatrzymy. O, jest matka. Tutaj z czerwoną kropeczką. Tegoroczna, czyli są dwie. Jedną mamy w klateczce, drugą zostawiamy. I z drugiej strony na końcu zobaczymy. Jak na końcu coś noszą, to jest dobrze. Ale czasem sobie wybierają jedną stronę. I nie ma co dociekać, czemu tak jest. To jest ich wybór. O, jest tutaj miód. Ale to jest nie ostatnia ramka. Patrzymy na ostatnie. I ta jest sucha. I ją zabieramy już. Przy okazji dwie ramki zabierzemy. Ta powinna też być sucha. Tak jest. Te ramki robią wyjazd z ula. Trzeci ul zaczynam przeglądać, a próchno dębowe dalej się dymi. Pierwsza ramka. No jest miód, błyszczy się, nie mam co wyjmować. Niewiele, ale jest. Jedną trzeba wyjąć, żeby było lepiej manipulować. Już się owiesiły. Niewiele dymu trzeba, żeby się przyssały. Tu jest słabo, powiedzmy, ale nie ma co tych ramek zabierać. One nie są suche. U mnie jest tak, że około dziesiątego, piętnastego sierpnia należy zajrzeć do ula. Jest miód, to go zabrać. Nie ma. To oczywiście nie ma co zabierać. I wtedy dopiero karmić na zimę. A nawet waży trochę. Nie jest to wielki pożytek, ale jest. Jak już zaznaczyłem, miód bardzo dobry, aromatyczny. Sierpniowy. Lipcowo-sierpniowy. Ta też waży już troszeczkę. Się błyszczy. Z jednej strony przejrzymy całkiem. Z drugiej wyrywkowo. No i co? Jak to jest, że w tamtych ramkach tutaj było trochę więcej miodu, a w tych jest sama pierzga i ta jest lekka. Troszeczkę jest, nie zabieram. Zapominam dymić. Tutaj jest, nie wyjmuję nawet. Składamy to.
I jedną przygniotłem, już użądliła. To nie jest tak źle, jeszcze czuję, jak mnie żądlą. Gdzie tu? Co my tu mamy? Nie możemy zabrać tej ramki. Na razie oczywiście. Ale te mogą być suche. I tak jest, robią wyjazd. Wielkiego pożytku się nie spodziewam. Także suche ramki mogę zabierać. Już kiedyś wspominałem, używam takich płyt ze ściętymi rogami. Pozwala to pszczołom, które zostaną na zewnątrz, później wejść do środka. W tym uliku akurat były tylko mateczniki. Zerwałem z godzinę temu. Matka stoi przed ulikiem już z pół godziny. Jak widać, pszczoły zainteresowane, bez agresji. Zaraz pójdzie do ulika. Najpierw dla kurażu bardziej dostają na wyrównanie zapachu. No i spróbujemy ją wpuścić do ulika. No i poszła. Nie ma. Zamykamy. No i prace zakończone. Cztery ule przejrzałem. W jednym trafiły się znowu dwie matki. Sprawa dosyć szybko rozwiązana. W jednym ulu jest tylko bardzo mało jedzonka. Zaradzimy temu. Dostaną odrobinę ciasta. W pozostałych ulach jest dobrze. Będziemy czekać, jak się sytuacja rozwinie. Myślę, że odrobinę miodu jeszcze będzie. Ten miód o tej porze roku w tym miejscu jest bardzo dobry, aromatyczny, smaczny. No i to by było tyle dzisiaj. Do następnego razu.